Hej, chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić pewną historią związaną z elementem przebiegu szkolenia, w ramach którego zostałem poproszony o to, żeby zadzwonić do rzeczywistego klienta firmy na naszym pierwszym module, pierwszym spotkaniu, czyli tworzymy sobie ścieżkę rozmowy telefonicznej, no i tam w którymś momencie taki szumek na sali, podchodzi najbardziej odważny i mówi: wiesz Marcin, dobra, no my tutaj sobie ćwiczymy i tak dalej, ale chcielibyśmy, żebyś ty zadzwonił do klienta mm, sam, jak gdyby pokazał nam, w cudzysłowie mistrzu, jak y, powinniśmy dzwonić, jak to powinno wyglądać. No dobra, nie ma sprawy, bierzemy y, numer telefonu do klienta, pan Stanisław. Dzwonię do klienta, mam na flipcharcie ścieżkę rozmowy, którą ustaliliśmy sobie, którą przećwiczyliśmy sobie wewnętrznie. W związku z tym pokazuję im, że będę ją realizował. Ona chyba była sześciostopniowa, sześciokrokowa. Dodzwaniam się do pana Stanisława. Pan Stanisław mówi: no tak, ale wy tu wydzwaniacie różne firmy, ja się nigdzie nie zgłaszałem, w ogóle bez sensu, proszę mnie wypisać i tak dalej. Czyli pierwszy ruch i od razu ząg. No ale co robi Hartman? Hartman mówi: panie Stanisławie, doskonale pana rozumiem, to może być denerwujące, przepraszam w imieniu branży, ale skoro już rozmawiamy, i przechodzę z nim sześciokrokową ścieżkę zakończoną umówieniem następnego znaczącego kroku, jakim jest dłuższa rozmowa z konsultantem, bo chyba trochę go zaskoczyłem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nie zawsze wszystko nam się układa idealnie jako handlowcom. Nie każdą sytuację jesteśmy w stanie przewidzieć, ale jeżeli masz ścieżkę sprzedaży, jeżeli wiesz, co chcesz zrobić, to zawsze możesz potraktować jako, ją jako punkt powrotu do twojego zasadniczego scenariusza. Tutaj pomogło mi na samym początku to, że stwierdziłem, okej, przepraszam, przepraszam w imieniu branży, szkoda, przykro mi, że, że tak się stało, ale skoro już rozmawiamy, to porozmawiajmy na temat, na jaki dzwonię. Klient zmienił front, otworzył się, odpowiedział na moje pytania, ustaliliśmy kilka szczegółów, które pozwolą mi, czy pozwolą konsultantowi, który będzie do niego dzwonił, mieć więcej informacji przed rozmową i udało się całkiem fajnie wylądować. Nie poddawaj się, nawet jeżeli coś nie idzie tak, okej, dobra, oddziel reguły od wyjątków i spraw, żeby każda rozmowa, skoro już się zaczęła, prowadziła przez właściwie obrane kroki do właściwego celu. Wszystkiego dobrego, to jedna z moi-, jedno z moich spostrzeżeń z jednego z ostatnich szkoleń. Wszystkiego dobrego.